Najmłodsza grupa, tak, tu musimy troszeczkę kolorytu nadać dla tego występu. To jest najmłodsza grupa pani Katarzyny Radomskiej z Iskry. Przede wszystkim te dzieci mają się bawić. Zasadą działania tej grupy jest zabawa, dobra zabawa. Oczywiście nauczenie się poczucia rytmu, wyczucia różnych stylów tańca, ale tak naprawdę to się dzieje przez zabawę. Ja nieraz zerkam na te zajęcia, zachodzę tam, to właśnie widzę, że dzieciaki po prostu mają się przez taniec bawić. No i oczywiście uczyć. Najmłodsza grupa Iskra. Brawo!
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Brawa gorące, słuchajcie, myślę, że grupa pani Kasi miała najtrudniej, bo była bez swojego instruktora, ale rodzice tutaj pomogli nam dużo, brawo! Trzymali kciuki, pomagali, tutaj fajnie się widzi z boku, słuchajcie, naprawdę. Chciałam powiedzieć, jeszcze za chwilę będzie fajny pokaz, tutaj potrzebujemy pomocy, żeby przygotować. Chciałam powiedzieć, że każdy uczestnik, który jest na scenie, dostaje dzisiaj takie piękne kartki i tutaj powiem o takiej współpracy. Koło plastyczne, Akademia Malucha, Klub Starszaka, także Dyskusyjny Klub Książki pracował nad tym, żeby takie piękne kartki wykonać. Muszę powiedzieć, że dział się szał. Niektóre są bardzo bogato ozdobione, bardzo, bo dzieci lubią, a ja też będę skakać chyba. Bardzo bogato ozdobione, niektóre troszkę skromniej, ale to wynika właśnie jakby z charakteru wykonawcy, prawda? Bo ja zawsze na zajęciach, które prowadzę, mówię, słuchajcie, nie zawsze dużo oznacza ładnie i nie przesadzajcie, ale słuchajcie, jak oni zobaczą te gadżety, te jakieś kwiatuszki, koronki, jakieś tam pancereczki, to się nie opanuje. To kartka aż po prostu jest za mała. I kto dostał te kartki, być może okazać się, że to nie jest tak jak w książce, że jest okładka, może być z tyłu. Więc słuchajcie, nie zraźcie się, że pierwsza strona będzie jakaś nieozdobiona, bo tam na pewno w środku albo na końcu się będzie działo. No i tak w międzyczasie wnosimy tu pewne rekwizyty, bo Szkoła Tańca Iskra, która działa u nas już parę lat, prowadzi różne formy tańca. Tak jak widzieliście, od zabawy z maluszkami, gdzie dziecko ma wyczuć zmianę rytmu, ma się bawić tym, po taniec towarzyski, ale też przez zabawę na trampolinach. I właśnie zaraz zobaczycie, co tutaj się będzie działo. Zapraszam!
Dziś moje super święto, mam doskonały plan i mogę robić wszystko to, na co ochotę mam. Nie wstaję dziś do szkoły, niech dalej śni się sen. To najfajniejsza chwila w roku, to dziecka dzień. Dzień, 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 dziecka dzień, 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 dziecka dzień. Zjem lody na śniadanie, a gałek będzie 100. Z posypką i żelkami plus polewa, lubię to. Na obiad wiadro chipsów i coli hektolitr. I najważniejsze to, że dziś nie trzeba zębów myć. Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień. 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 Pół dnia na trampolinie, a w kinie drugie pół, a trzecie w internecie, karuzela góra dół. Obejrzę 1000 filmów i wygram milion gier. Do łóżka przed północą dzisiaj nie wybieram się. Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień. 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 La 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 la. Dorosłym trudno w mój plan uwierzyć. Mówią, że mogę tego nie przeżyć. Więc może dobrze, że taki czas, że takie super święto w roku zdarza się tylko raz. Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień. Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień, dziecka dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień. Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień, dziecka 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 dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień. Dzień dziecka. Dzień dziecka.
Brawa gorące, dziewczyny, gorąco, co? A publiczności jest gorąco? Słuchajcie, drodzy Państwo, jeśli macie ochotę na takie zajęcia się zapisać, to zapraszamy do pani Kasi. Oprócz tych zajęć Kasia próbuje stworzyć grupę, jest kilka par, próbuje stworzyć taką grupę taneczną dla dorosłych. Uczy też styl różnych tańców latino, więc naprawdę bardzo serdecznie zapraszamy. Jest też taka grupa bachata, bachata, bachata. Słuchajcie, no tam się to dopiero dzieje. To jest grupa dla pań. No i iskry tam lecą, jak to prawdziwa iskra potrafi zrobić. Brawa, brawa, brawa dla wszystkich, którzy do tej pory wystąpili. Bardzo Wam dziękujemy. No dziewczynom na pewno jest gorąco, ale chciały pokazać też, że te zajęcia są różnorodne. To nie tylko taniec, to też troszeczkę fitness, trochę ćwiczeń, a chyba fajnie w dzisiejszych czasach sięgnąć po takie zajęcia dla dzieciaków. Wszystko je rozwija, naprawdę, cokolwiek robią. Czy śpiewają, czy tańczą, czy rysują, malują, grają na fortepianie. No to jest naprawdę inwestycja w ich przyszłość. I takie zajęcia możecie Państwo znaleźć w pałacu. Około 150 dzieci tygodniowo przewija się na różnych formach zajęć. Od plastycznych po naukę gry na instrumentach, grają na perkusji, grają na saksofonie, na pianinie, na fortepianie, rysują, malują, tańczą. No myślę, że fajnie, że tyle się dzieje. Dla dorosłych chór Cantare zaprasza, szczególnie panów, bo mało jest tam panów, więc szukamy tu głosów do chóru. No i oczywiście zachęcamy do tej najstarszej grupy tanecznej u Kasi Radomskiej, bo naprawdę ona też może przygotować Państwa do jakiegoś balu, jakiejś imprezy, do pierwszego tańca ślubnego, więc zachęcamy do udziału w tej formie zajęć. Drodzy Państwo, a teraz naprawdę będzie ogień. Będzie ogień w biały dzień tutaj, słuchajcie, zapłonie wszystko, bo teraz najstarsza grupa koła tańca Zabawa Ludmiły zatańczy taniec w stylu ognia.